Hej, hej, siemanko, witajcie na kolejnym odcinku z Minecraft Dungeons. Ostatnio na oficjalnym kanale Minecrafta mogliśmy prześledzić transmisję na żywo wprost od twórców Minecraft Dungeons i zobaczyć, jak śmiesznie radzą sobie z własnym towerem w Luminous Night. Ale najważniejsze dla nas jest to, że ujawnili nowe biomy do naszej wieży i w dzisiejszym odcinku chciałbym się do tego odnieść. Wciąż kiedy widzę luminescencyjne znaki, mam wrażenie, że to jakieś zagadki, ale z tego, co mówią sami twórcy, to po prostu znaki, które tam były od zawsze i dopiero stały się widoczne w nocy. Sami nie wiedzą skąd, ale nadal nie tracę nadziei, że wpadną kiedyś na pomysł i ogarną nam ciekawe znajdźki, takie jak na przykład zdobywanie run i tajny krowi poziom, ale na to jeszcze musimy poczekać. Ujawniono całkowicie nowe biomy, których jeszcze nie mieliśmy okazji zobaczyć w żadnej edycji Towera. Są to m.in. biomy bagienny, przypomina błotniste bagna, kopalniany przypomina kopalnię czerwienitu oraz wodny, czyli oczywiście znany nam biom z Hidden Deeps, plus do tego mechanika z kluczykiem, kilka utrudniających przejście systemów, no i musimy pilnować naszego poziomu tlenu. Z ciekawostek chciałbym wspomnieć i podkreślić, że Wildfire, czyli końcowy mini-bossik, ma również funkcję autoleczenia. Robi to w momencie, w którym wejdzie w obszar ognia, wtedy automatycznie uruchamia się jego sekwencja leczenia. Ciekawe, ale w naszym przypadku i przy naszym stylu grania ten boss nie ma najmniejszych szans nawet na unik, a co dopiero na leczenie. Obejrzyjmy sobie, jak poszło twórcom we własnej grze. Dobra, to zobaczmy, co tutaj dzisiaj twórcy nam powiedzą na żywca. Po prostu postaram się to mniej więcej skomentować. Tutaj po lewej stronie widzę gościa, prezentera, który właśnie jest tutaj prowadzącym. Ta pani jest właśnie jedna z ważniejszych osób, również prezentująca właśnie cały content z Minecraft Dungeons, a tego jego mościa z prawej strony, wydaje mi się, że to jest osoba od Minecrafta typowo. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. Lecimy, zaczynajmy.
All right. What are you going to show us now?
Yes. So now I think we should try to do that special run we talked about.
Okej. Specjalny bieg i zauważcie, w lewym górnym rogu jest tryb zwykły, standardowy, nie jest to żadna apokalipsa ani nic tego typu.
People are voting in the poll right now.
Grają na najniższym poziomie trudności.
So find out what
W prawym górnym rogu, zobaczcie, jest tylko 6 pięter, oczywiście jest to tower tylko i wyłącznie na cele tego live'a, pokazu.
Yes. They I feel like I feel where this is going. There's only one other direction.
Także no ciekawie, ale już mogę zauważyć, że mają fajną pelerynkę, też już ją mam.
So choose wisely. Yeah.
Także zobaczymy. Tutaj widać, że ekscytują się mega twórcy, ale zobaczymy.
Do you think they're going to try to help?
It's what I was talking about earlier. Like we try to adapt the Luminous Night setting into other places in the tower and into Biomes you maybe already seen before, but now they have a different light and you can see more of the symbols.
Yeah.
So maybe you can try to figure out where they come from and what do they mean.
Okej, tutaj też czas wspomnieć o tych symbolach. Cały czas mówią, że próbują dostosować te wszystkie piętra Towera do biomów, które już widzieliśmy w standardowym trybie grania w każdych DLC-kach, także myślę, że możemy się spodziewać wszystkich DLC ogólnie w Towerze.
And the ministry also. And try to ensure like that the vistas still stay true to night setting. Yeah, let's.
I see there's a lot of different colors for the drawing. Is there any specific like location to those colors, or is it just
Yes.
O, trudne pytanie.
<laughs>
Say.
<laughs>
<laughs>
O, jak zwykle.
Keep asking the tough questions.
very interesting?
Also, we've added tons, tons of new biomes.
To jest to, o czym mówiłem.
So, for instance, the you can see in the tower now.
Niestety, jeżeli zapytamy się twórców jakieś takie trudne pytanie, to nie wiem, nie wiadomo, nie powiem, nie zdradzę wam tej tajemnicy.
Night setting. You get this new
O, i mamy właśnie biom typowo błotnisty, bagienny.
<laughs> which is that biome
Jeden z pierwszych biomów właśnie tych nowych, których jeszcze nie widzieliśmy w Towerze.
you also get health bars, so always
Widać, że te wiedźmy naprawdę...
Oh, right, they're covering your health.
Wow! Słuchajcie, na Apokalipsie te wiedźmy naprawdę dadzą nam w kość.
I'm gonna die. Pass it to you, Nir, I think, very soon.
Oh yeah, I'll do much better, I'm sure.
<laughs> I mean, you're gonna torture me later stuff.
O, tutaj pani prowadząca jeszcze nie wie, żeby te wiedźmy właśnie zestrzeliwać z łuku.
So you have a
I I was just say I actually did play Dungeons quite a lot, and I really, really enjoyed it.
No prawie ginie, patrzcie na to, na standardowym trybie ginie.
I haven't tried the tower though. I heard so many good things, and I really want to.
You should. You should.
No nie wiem, czy pszczela zbroja jest tutaj akurat dobrym pomysłem, ale chyba nie miała innego wyboru.
It's a lot of fun. And yeah, we have a lot of things in store.
So we have a question.
Ja bym nawet tutaj w tej zbroi najemnika mógł i dałbym radę.
Richard 101.
Wy pewnie również.
If I could scroll up for a second. Will you add a variant of the Warden
Uwaga, pytanie. Czy dodasz wariant strażnika Wardena do ciemnego starożytnego miasta w Minecraft Dungeons?
in Minecraft Dungeons? I already will you do this questions, but will you? <laughs>
Baby.
Maybe.
<laughs> Ja i znowu to samo!
Yeah, it's a no compromise type of answer.
Maybe.
We'll see.
Ojejku, no nic się nie dowiemy, nic naprawdę.
There's another one, and this one one of them is about
Tutaj też oczywiście był czat na żywo i zadawali pytania, no ale te najważniejsze pytania oczywiście nie uzyskały żadnej odpowiedzi.
are you going to add wildfire to vanilla?
There you go.
Tyle co mogliśmy zobaczyć na tym live'ie to jest oczywiście z Minecraft Dungeons.
Giving it back.
Let me. Where's my camera?
To są te nowe piętra i też chciałbym wam to wszystko pokazać i skomentować mniej więcej.
Maybe. <laughs> What was that?
Yeah.
This
You can't just skip over.
What is this creature?
Co to za stworzenie?
I remember this.
is the tower keeper.
Yeah, from Minecraft.
It's the tower key.
Strażnik wieży.
Yeah, this is the mob that
Okej, czyli to na tej zasadzie zrobili, że twórca Minecrafta z twórcą Minecraft Dungeons.
<laughs> Is it three mobs pretending to be one? <laughs>
I'm not gonna confirm nor deny that information.
Okej. Nie no, zarąbisty ma śmiech.
Do you not have eyes in your chest and on your leg?
Chciałbym mieć taki śmiech jak ten gościu.
54.
Dobra, mamy tutaj Powersmith, czyli ulepszacz.
So there's several mentions in the tower, and again, things. This is a tower thing.
Kolejne piętro z kowalem.
It's very nice.
No i też w trakcie tego live'ika było głosowanie, co mają wybrać przy piętrze z bossem.
This is also a new biome,
I mamy piętro kopalniane, kopalnia czerwienitu, czerwonego kamienia.
which is you know, because there's a Necromancer.
The drawing so much.
Oh,
Somebody, I'm not going to mention who, in my team decided that it would be very fun to add to the patch notes that we made the minecarts 4 times stronger.
Oh! <laughs>
Nie słyszałem o tym patchnocie, żeby wózki miały czterokrotnie mocniejsze obrażenia i to jest właśnie plotka.
It was not true. People on Twitter were very, very desperate about it. And I received so many messages of like,
No i właśnie twórca teraz dementuje te wszystkie plotki, więc wagoniki nie zadają ani trochę,
and I'm like,
Just said we
ani grama więcej damage'u niż zawsze.
so people prank me.
I see.
Tak, ludzie ją prankują. No nie wiem, to jest takie trochę dziwne, czyli nie dogadują się za bardzo, jeżeli chodzi o patchnoty patchnotami, a faktycznie jest co innego i to właśnie przed chwilą chyba ta pani to powiedziała.
It was sure. Let's take that.
I mamy wodny biom, trzeci nowy biomek już teraz możemy zauważyć w akcji, jak to będzie wszystko działało.
And this
Widzimy, że nasz pasek życia, a nasze serducho tak naprawdę dzieli się na dwie części, tak jak to było w przypadku Hidden Deepsa.
why this tower
I musimy oczywiście, pomimo tego, że dbać o nasze życie, to jeszcze musimy dbać o nasz poziom tlenu.
but to add more to tower,
Niech ja zerknę, gdzie są te gejzery z tlenem. I tutaj mamy po lewej przy starcie. No a tam dalej chyba jest kolejny.
yeah, biomes and make the underground more bioluminescent.
Okej, trochę to potrwa, zanim to sobie ogarną.
I'm getting better at saying the word, I think.
yeah.
Jest guardianek, utopce, wszystko się zgadza.
You are, you are, you are. By the end of the show, you'll be a pro. All right, question from the chat for you.
O, i ważne pytanie teraz.
How do you plan and come up
Jak planujecie i wymyślacie pomysły w przypadku Seasonal Adventures albo ogólnie Minecraft Dungeons?
with
I ta odpowiedź mnie zmroziła, naprawdę. Myślałem, że totalnie inaczej do tego podchodzą, serio.
Together all in a room and we start saying like crazy things.
Czyli burza mózgu, okej, no to jest, jestem w stanie zrozumieć.
We try to mash up themes and ooh, I'm getting distracted.
Oh no!
Ale zanim tutaj ona będzie się wywalała, także ja sobie oczywiście skipnę i przerzucimy się do momentu, w którym ona odpowiada na to pytanie, co mnie tak naprawdę zmroziło.
You don't talk that way
Przejdźmy do odpowiedzi. Więc nasz dyrektor artystyczny poszedł na imprezę, na której ludzie nosili całą tę neonową farbę. Chodzi o farbę luminescencyjną i tak powstał drugi sezon Seasonal Adventures. Ciekawie, no nie wiem, nie powiedziałbym. Niesamowita historia, serio. Jak w ten sposób będą projektować tą grę, to nie wiem, bardzo krótkowzroczni są
<laughs>
this 5 times now.
twórcy. Nie chcą właśnie planować żadnego długofalowego kontentu.
Oh my god.
The
You
<laughs> You got
chat.
can do this. You can do this.
this. Laura, Laura, Laura.
Mamy pierwsze przeszkadzacze.
I have to say your pet is <laughs>
Oj, komuś się kończy
<laughs> He's not almost
Yeah, but my pet is in a bubble, you know?
życie i nie ma tlenu.
Yeah.
That's true. They are.
No niedobrze, niedobrze i znowu spada. Boże.
I'm running out of oxygen and I get stressed.
Tragedia.
Well, I'll tell you something.
Na piątym piętrze zaczynasz się stresować, to co dopiero by było jakbyś, nie wiem, była na 29.
To pull his card.
What did people choose?
They chose the ice wand.
Nie, dobra, słuchajcie.
Oh, you're happy with that. Okay, good.
Przejdźmy sobie do momentu, w którym jej się w końcu to udaje zrobić.
All right, don't talk.
Dobra, teraz gra ten gościu od Minecrafta.
I don't.
Nie grał nigdy w Towera przede wszystkim, ale gdzieś
Perfect! You're running out of oxygen.
Oh, it's the air thing, right?
tam coś mówi, że kojarzy Minecraft Dungeons.
The
I need to go back now?
Zweryfikujmy i faktycznie trochę lepiej mu poszło.
you need to jump with the
Ma już kluczyk.
Oh!
Skacze małżą, tutaj się przeskakuje, ok.
Da, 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 da.
No pierwsza zagadka, jaką widzę w Towerze, to wszystko będzie zależało od tego, na jakim piętrze będzie ten biomek się nam
and let's be quick, because now you're gonna get orange now and
Why is that a second?
wyskaluje. Wtedy może być problem.
Oh no, you needed to equip the ice wand. <laughs>
Skipnął wybór.
What did I do?
Jaki śmiech. Ej, lubię go już. Jaki fail.
This is a live show.
we
This is a live show.
If anyone <laughs> doubts that.
In case anyone was doubting if this was live, now you know.
No dobra już, lecimy z tym. Dobra, niech sobie coś tutaj zenchantuje, rozda te punkty.
So chat.
Now Laura teaches
Zobaczymy, na co rozda, czy na broń, czy zbroję. Jaki sword na pierwszym poziomie, tragedia.
What's the other one?
smithing
Totalna tragedia.
bonus damage.
Dawaj, bierz zaangażowanie.
I'll commit all the way.
Bardzo dobry wybór.
Okay. I'm so
All right.
Awesome.
I am I'm gonna if I'm
So Nir, I forgot to tell
Now
losing.
you.
you have to go without the ice wall.
Ale tutaj naprawdę pokazują straszny poziom.
I forgot to tell you. You only get one shot at it.
Yeah.
Oh, great. Great.
And the chat was nice to pick you an item that was useful.
Yeah.
Uh-huh. That's great.
And you just didn't take it.
Dobra, Wildfire się zrespił.
Oh, there it is.
You got this.
Am I attacking even?
A to też taka jest ciekawostka.
If only you had the ice wand.
Nigdy nie widziałem, żeby postać na
<laughs>
That'd be so much better.
tak niskim levelku stoczyła walkę z
Blazes. Oh my god, I'm on fire. Wait, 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 wait.
So
Can we talk about this?
Wildfire'em,
Wait.
yeah.
z ognikiem.
So things of note.
No, I was talking to the blaze thing.
Niszczy mu pierwszą zbrojkę, pierwszą tarczę.
Let's not attack me. Let's talk about this. <laughs>
So things of note, the blaze can heal itself
O, i bardzo ważna informacja, to o czym nawet nie wiedziałem i się nie spodziewałem, bo zawsze ognik padał w kilka sekund dosłownie, a jeżeli troszeczkę zwolnimy nasze tempo, to możemy zauważyć, że płomień może się uleczyć, wchodząc we własny płomień, który stworzył. Tutaj widzimy też na ekranie, są dwa płomienie i mam nadzieję, że twórcy to pokażą i będziemy mogli to fajnie zobaczyć na tym odcinku.
by getting into fire. So you need to
Oh, so it runs
Okay.
be careful with that.
over to fire, it heals up.
How do I turn the
Yes.
Okej, mamy już patyczka.
fire off?
You can't.
I think you just
Oh, great. I
<laughs>
need to
like that.
But now it doesn't have any
dispatch the blaze.
How do I heal myself?
shields, which is very good. But
The potion.
On nawet nie wie, jak się leczyć.
Okay, thank you. It's
Dobra, już użył potionka.
now it doesn't have any shields. So now it's unprotected.
no, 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 no.
So now you can heat it.
Okay. Okay, okay. Come here.
You can do this. You can do this.
Nice.
I'm not doing any damage.
<laughs> Yeah, you are. Don't let it get into the fire.
You are.
Okej.
Oh, fuck. Sorry. <laughs>
Co? Czy on właśnie przeklnął?
<laughs> Playing games over here.
<laughs> You're doing very good.
No, no, stop attacking me.
You're doing very good.
Okay, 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 okay. I need a potion.
Zen.
I się gościu zapomniał. Jaki fail, znowu fail.
My bees are attacking. I don't have a potion.
Ludzie, kurde, młodziaki patrzą, a on tu tak klnie.
That should
No nieładnie, nieładnie.
Yeah, there you go. There you go. There you go.
No ale cóż, nie da się ukryć, że
Now you
Okay, good, good, good.
Tower to jednak są emocje.
Where is it?
Szczególnie dla osób, które grają po raz pierwszy.
Shoot it, shoot it.
You can do it.
Nawet twórcy się zapomnieli, no.
Too long.
It's down to a quarter life left.
I mean, it needs to be difficult, you know.
No nie, no dawaj, chłopie!
This is not meant to be not a
Ah!
No, no, no.
challenge.
So close.
You're almost there. You're almost there.
Can you heal?
Yes!
Yes!
Dobra, jakoś się udało. No nic, to brawa dla twórców za ten pokaz
Oh my god.
Even without the idea.
umiejętności w cudzysłowie.
Sponge
I'm so sorry.
Gości się łapie za serducho. O, to były emocje.
or apology for not.
Zapraszamy na streamki. Wtedy dopiero się dowiesz, co są emocje.
Let's move.
Nie no, gościa po prostu uwielbiam, nie? No i dobra, jeżeli chodzi o część z Minecraft Dungeons i Towera, to by było na tyle. Tam też macie dużo więcej materiału. Jest tego około nawet ponad 20 minut. Przechodzimy dalej. Widać, że cały evencik był całkiem udany i nie obyło się bez wpadek. Skipnął wybór.
Oh fuck. Sorry. <laughs>
Specjalnie przygotowano nowe piętra jako pokaz tego, co nas jeszcze czeka, ale to jedynie kropla w oceanie możliwości, jakie są w Minecraft Dungeons. Twórcy nie zdradzają zbyt wiele, wyraźnie słychać, że nie chcą rozpowiadać plotek, a jedynie w momencie pytania, co będzie dalej, skąd te wszystkie znaki, otrzymywaliśmy odpowiedzi typu nie możemy powiedzieć, nie wiemy. To całkowicie zrozumiałe, ale pod względem marketingu coś tu kuleje. Przydałoby się więcej informacji generujących hype. No i cóż, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj i pozostajemy w oczekiwaniu na więcej nowinek odnośnie Minecraft Dungeons w przyszłości. Póki co już niebawem nowy układ Towera i mniej więcej wiemy, czego się spodziewać. Dzięki za oglądanie do końca, na razie siemanko i cześć!